Historia sprzed 2000 lat została przypomniana również w Nowej Dębie. Jej ulicami po raz drugi przeszedł Orszak Trzech Króli. Trzy orszaki, europejski króla Kacpra, azjatycki króla Melchiora i afrykański króla Baltazara, wyruszyły z kościoła Podwyższenia Krzyża Świętego.
To jest uroczystość objawienia Pańskiego, czyli pokazanie się Boga światu pozażydowskiemu. I w tym gronie jesteśmy i my. Dlatego się możemy wpisać w tę wielką wspólnotę narodów, które doświadczają łaski Boga, Jego miłosierdzia, Jego miłości przez osobę Jezusa Chrystusa Zbawiciela. I to jest nasze, można powiedzieć, specjalne święto, wielka uroczystość.
Myślę, że cel taki ogólnopolski to jest właśnie to, żeby wszystkich, niezależnie czy to są chrześcijanie, czy niewierzący, czy też wyznawcy innych religii, żeby ich wszystkich jakoś tam przyciągnąć do wspólnego świętowania, objawienia Pana Jezusa się wszystkim ludziom, żeby być może ktoś się nawróci dzięki temu, ale przede wszystkim, żeby wspólnie zamanifestować to, że my, Polacy, jesteśmy związani z kulturą i tradycją chrześcijańską.
Młodsi, starsi w gronie rodziny, sąsiadów, znajomych, z koronami na głowach, zaopatrzeni w chorągiewki i śpiewniki, przeszli na nowodębskie planty do gospody.
U nas ogień wciąż się pali.
Każdy nasze trunki chwali. Zapraszamy na grochówkę.
Byleś tylko miał gotówkę.
Cóż tam pani w wielkim świecie?
Stara bida. Gospodarzu, co dajecie?
Starsi jest to drugi rok, się spotkali właśnie w ubiegłym roku na Orszaku. Tak się zaszczepili teatrem, że nie tylko już występują na Orszaku, co po raz drugi dzisiaj można było widzieć, ale na co dzień się spotykamy i realizujemy inne humorystyczne przedstawienia.
Tu każdy mógł zobaczyć także diabelskie sztuczki oraz walkę dobra ze złem.
Finał całej uroczystości został zorganizowany na tarasie Samorządowego Ośrodka Kultury. Tu przy dźwiękach kolęd trzej królowie złożyli dary i pokłonili się nowonarodzonemu dzieciątku Jezus.
Pierwszy pokłon złoży król Europy Kacper.
Miłości wcielona, Europa składa Tobie pokłon niski. Jezu mój miłosierny, ufam Tobie szczerze, jako symbol królewski złoto przyjm w ofierze.
Jako drugi pokłon oddaje król Melchior.
Wierzę, żeś Bóg wcielony, Syn został nam dany. Ofiaruję Ci kadzidło, symbol boskiej chwały.
Usiądziemy przy stole pod choinką iglastą. Wszystkie świeczki zapłoną, będzie ciepło i jasno. Wszystkie świeczki zapłoną, będzie ciepło i jasno.
Chcąc podkreślić rodzinny charakter uroczystości, jej organizatorzy ogłosili konkurs na najlepsze przebranie. W tłumie można było dostrzec więc niejednego diabła, anioła, pastuszka, króla czy na przykład turonia.
Czas wolny, zimowy, dwie deski, dwa zawiasy
I turoń gotowy.
I turoń gotowy.
Babci stary płaszcz. Babci stary, tak, i rogi.
Ja jestem aniołek, moja siostra też aniołek.
Mama miała być diabłem, ale nie wyszło i jest królem. <laughs> Rogów zabrakło.
Perelinkę mama od aniołka zrobiła nam obu, aureolki też, a skrzydełka już były gotowe.
To było prawdziwe, wspólne, radosne świętowanie.
Pomysł fajny na spędzenie tego dnia. My jesteśmy pierwszy raz. Także nie mamy porównania. Nigdy żeśmy w takim nie uczestniczyli, ale bardzo się nam podoba.
No jest to bardzo fajna inicjatywa, tym bardziej, że w zeszłym roku też uczestniczyliśmy, tylko niestety troszkę krócej, z racji tego, że było bardziej, bardziej zimne. Ale w tym roku też widzę, że po prostu dopisało i ludzie dopisali i jeżeli chodzi po prostu o organizację, także dzieciaki zadowolone, nie chcą uciekać do domu, więc chyba jest dobrze.
Kolejny orszak już za rok.